Proszę się uspokoić tutaj. Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj giereczka, gdzie trafiłem na gracza top 1, top 1 w Warzone, w rankingu, Legendary. Naprawdę fajne pojedynki mieliśmy w tej gierce, także trafiliśmy na siebie na publicznym serwerze. No i co, miłego oglądania i jeszcze jedna ważna informacja, zanim przejdziemy do gierki, a dokładnie chodzi o bonus od STS, który nazywa się Zakład Bez Ryzyka dla nowych użytkowników, którzy zarejestrują się i skorzystają z kodu LEH, jak widzicie, do 9 grudnia mają możliwość obstawienia pierwszego kuponu do 200 zł. Jeżeli wam ten kuponik nie siądzie, zostanie wam cała kwota zwrócona na konto. Możecie obstawić sobie na przykład gry, bo są też tam na przykład CS, LOL, są różne tutaj zakłady e-sportowe. Także naprawdę warto się zainteresować. Oprócz tego dostajecie też darmowe 25 zł i jeszcze podwojenie depozytu do 1200 zł. Także naprawdę warto się zainteresować. Link macie oczywiście w opisie i korzystajcie z kodu LEH do 9 grudnia. Teraz miłego oglądania. Dobra, lecimy na dach.
Mamy cele, do roboty!
Mirek, dziękuję za suba na 9 miesiąc. No witam. Dobra, trzeba dozbierać 200 dolków. Lecimy dalej. Ale ten shotgun jest naprawdę mocny, jak nie wiem, ciągle. To tak mało FPS-ów? No nie wiem, muszę sobie sprawdzić te FPS-y, bo tak, znaczy to nie jest tak źle, ale będę musiał zrobić sobie te testy znowu. Zobaczyć, jak to wszystko śmiga, bo no nie jestem zadowolony. FPS-y to jest najważniejsze, kurde, co może być. Dobra, niech on sobie odjedzie, olejmy to. Chyba mnie widział. Shit! Dobra, nie bije do mnie.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
Are you ready? O kurde. O shit! Lepszy. O, legendary to był. Kurde, prawie mnie złapał tu, skubany.
Zbliża się do was chmura gazu.
Proszę się uspokoić tutaj.
Czas minął, przerwać kontakt.
Bo gdzieś siedzi tu na górze.
Zadanie polega na likwidacji celu zlecenia.
100% wieża. 100%. Albo dach tutaj. A raczej wieża to będzie. Dobra. Jest szansa, że spikuje na nas. Ale dostanę C4, 100%, nie? Boże. Co jest?
Nad nami
Ten bambol skąd się pojawił? No na martwej ciszy to każdy potrafi.
Oto kułak. Jeśli przetrwacie, będziecie mogli wrócić do służby. Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie. Ale jeśli przegrasz, to pożegnaj się. Sprzątnij ich albo zajmij cel.
A ja tu ciągle byłem, kolego. Pewnie mi zabrał te bronie, nie? O, shit.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Co się stało? Dobra, za 15 sekund będziemy mieli zrzut z gry, więc bierzemy jeszcze raz. Leh, załóż okulary jak stary Leh w okularach. Jak stary Leh w okularach. A zdradzę sekrecik, niedługo wiadomo okularki.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Akurat tak, powiem ci, że to jest tak temat z dzisiaj akurat, tak trafiłeś. Ale nie mogę, no zobaczycie, o co chodzi. No, ale to...
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy. Cel zlecenia zidentyfikowany. Wiecie, co robić.
A jak gdyby nie spadł, to bym go zabił.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
Kiedy dodasz do regimentu? Manik, dziękuję za donajcika. Ja dodaję do regimentu, jak gram z subami, to wtedy dodaję nowych i po prostu tak to działa. Tak to działa.
Cel zlecenia zidentyfikowany. Rozwal drania.
Siądę za kierownicą. Pojadę z tobą.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie. Zbliża się chmura gazu.
Siądę za kierownicę.
Ktoś jeszcze strzelił, nie?
Was wroga drużyna.
Siądę za kierownicę.
Dzisiaj jest chyba dobry dzień. Kurde, no dzisiaj jest naprawdę spoko, nie?
Pojadę z tobą.
Fatalnie jest. Jest fatalnie. A, dziękuję. Donata. Ja jestem insane czasami, naprawdę. I don't know. I don't know what's going on. Co jest? To auto? Na snajperki ze mną? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Fajna ta nowa myszka mi się wydaje, wiecie?
Sojuszniczy rekonesans dostępny.
Oh my god. What's going on?
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano.
Przemieszczam się.
BSP rusza na patrol.
Uspokój się, no. Biegasz jak jakiś... Lewo czy prawo? No chłop nie jest jakiś nieogarnięty. Dobra, czekajcie, bo jest przypał trochę zaraz. Jest przypał.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
<laughs> A! Tarapaty! To nie była głowa jego. What's going on? Chłop jest nietrafialny.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
O Jezu. Dobra. To jest ten strzał teraz.
Mogę prowadzić.
No. Ale... Co się dzieje? Dobra, kapiszony jakieś zamontowane mam teraz.
To jest dopiero pojedynek. Nie no, bawię się z nim. Czat, bawię się z nim. Teraz patrzcie, co się dzieje. Zmyłka, cyk. Jeden mis. I teraz pyk. I jeszcze cyk. No wreszcie. Boże, jaki przypał. Po tylu fragach takich, jak Bumble teraz zagrałem. Okej, dobra, bo robi się fatalnie z tą strefą.
Siądę za kierownicą.
Zbliża się do was chmura gazu.
Siądę za kierownicą.
Ogólnie przydałoby się BSP. Tu będzie riski ogólnie troszeczkę.
Zakupuję to siedzenie.
No, dobry wariat. Uspokój się.
Siądę za kierownicą. Pojadę z tobą. Mogę prowadzić.
Nie mam tych?
Potrzebuję bliskiego wsparcia z powietrza.
Zrozumiano, tragarz 2-0. Rozpoczynam ostrzał kasetowy.
Przeżył to. Jest przypał, bo ja nie mam granatów. Mam go. Dobrze, że ze snajpy mi siadło w niego.
Dobra, trochę zaryzykujemy.
Mogę prowadzić.
Bo ja potrzebuję kupić jakieś BSP, bo ja nie wiem kto gdzie jest.
Proszę o zwiat.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję za najcika. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jednego nie widzimy zawodnika.
Mogę prowadzić.
<sighs>
Idę.
Dobra, to jest dwóch zawodników, to wjeżdżamy tutaj. Policzyłem siebie? Ja liczyłem chyba siebie, czy nie? Mi się wydaje, że ja siebie... Chociaż mogę się mylić. Alright, dobra. Może na daleko to zrobimy bezpiecznie. Ze snajperki, bez podjazdów. Chociaż tego to bym ukąsił ze snajpereczki sobie tak na daleko. Ten liczę, że wychyli tutaj.
Nadlatuje chmura gazu.
Siądę za kierownicą.
Bo ja nie mam... Ty, czemu ja atutów nie kupiłem? Dobra, teraz kupię atuty. Teraz zamuliłem troszeczkę. Ta. Lecimy ze zrzucikiem. Tak o. Prosto.
Proszę o zwiat.
Wjedziemy na niego.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Teraz wchodzi na górę, może będzie pikował to okno. Się zainteresuje coś może. Na razie nie. Kurde, no trzeba go wyjaśnić, nie? Jeszcze raz kupimy.
Potrzebny zwiat na mojej pozycji.
Dobra, wjeżdżam tam.
Ja pomogę. Zmieniam pozycję.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Idę.
No. Jakiś taki niezbyt chętny gościu do walki.
Sojuszniczy rekonesans dostępny.
Chodzi gdzieś tutaj.
Ruszam.
Zrozumiano. BSP rusza na patrol.
On spada, czy o co chodzi? Czy jestem ślepy?
Ruszam.
No bo jestem gdzieś za skałą po prostu jakoś tak. Mi go nie łapie.
Mogę prowadzić.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Sojuszniczy rekonesans dostępny.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano.
To jest lotnik.
BSP rusza na patrol.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Ja poprowadzę.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
On ciągle lata? Chłop jest niesamowity. Dobry wiatr ma.
Potrzebny zwiad na mojej pozycji.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano.
Zmieniam pozycję.
BSP rusza na patrol.
Tracicie teren.
Uwaga, BSP leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Kurde, kusi mnie, żeby tam podjechać, ale nie mam trofi na aucie i to będzie takie ryzykowne. Ktoś padł. No, mam strefę kolejną, no.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Mógłbym jolo podjeżdżać. Ty, ale jak wywali kolejną strefę gdzieś tam jeszcze wyżej, to jest GGWP. Tędy będę musiał wbiec jakoś.
Ruszam.
Ale nie wiem, czy ja dam radę. Nie wiem, czy nie powinienem zająć górki teraz. Albo tego wyjaśnić. Dziękuję za donate'a. Dzięki, dzięki.
Nie mieli szans. Dobra.
A, to był ostatni. Ezy. Ładnie wyczekałem, myślę, że tak spoko gierka. 26. No, jak na rozgrzewkową, jestem zadowolony.